Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz z kanału Przekaz Akwarystyczny. Witam serdecznie. Jak już mówiłem dawno, dawno temu, chciałem się pozbyć moich pięknych molinezji. No i częściowo się to w jakiś tam sposób udało, ponieważ dałem ogłoszenie na O L X-a. Przyjechał sympatyczny kolega. No i było w planie oddać e, wszystkie te rybki, no ale jak zacząłem je ganiać z siatką tu po akwarium, no to okazało się, że część się tak pochowała, że nie chciała wyjść. <laughs> No już też nie mieliśmy tak naprawdę czasu, żeby tu przesiadywać e, jedną, drugą, trzecią godzinę i zachęcać je do wyjścia, więc e, po prostu tyle, ile się udało, tyle, tyle wyłowiłem i tyle ten chłopak e, dostał. No a potem jak pojechał do domu, no myślałem, że zostały dwie, trzy, mówię cztery, góra pięć, pięć rybek może zostało, mówię, no to niech sobie będą, jak podrosną, to, to albo zostaną, albo wtedy je oddam. No ale okazało się, nie wiem, czy tu będzie dobrze widać, ale jeszcze tych molinezji sporo się uchowało. Dopiero jak odjechał właśnie, to zaczęły wychodzić jedna po drugiej, jak jedzenie sypnąłem. No, no ale em, przerzedziłem, przerzedziłem naprawdę, bo już ich tutaj było bardzo dużo i krótko po tym wydarzeniu stwierdziłem, że no, żeby się historia nie powtórzyła, no bo te rybki się szybko mnożą, no to po, najbliż-, po najprostszej linii oporu e, kupiłem po prostu skalary. Skalary kupiłem, no już kiedyś miałem w tym akwarium skalary, już nie pamiętam, to też były chyba trzy albo cztery. E, najpierw planowałem kupić tylko dwa osobniki, no ale kupiłem po prostu trzy. Teraz już troszkę podrosły, były o wiele mniejsze. I e, no one mają na celu wyłącznie to, żeby nie dopuszczać do e, przyrostu <laughs> ry-, rybek tych żyworodnych w akwarium. No, ale historia wyglądała następująco, że jak znalazłem sobie człowieka, od którego mogę kupić skalary, to się okazało, że on jest hodowcą i oprócz skalarów ma właśnie mieczyki, które też nabyłem, oraz jeszcze jakieś tam zbrojniki miał, jeszcze jakieś gupiki, nie pamiętam, kilka, kilka, kilka tam tych gatunków było, tych rybek. No i ja z nim tam telefonicznie porozmawiałem najpierw, co i jak, żeby mi i jemu pasowało. No i Doszło, doszło do transakcji i przy przekazaniu rybek, no wiadomo jak to jest, jak są osoby dwie zainteresowane jednym tematem, no to zawsze jakieś tam kilka zdań się zamieni, więc troszeczkę porozmawialiśmy o akwarystyce. No i powiem wam, to starszy pan był, no nie chcę tutaj mówić, <laughs> już oceniać ludzi, no ale no, z tego co tam się orientowałem, no to na emeryturze jest. Na emeryturze jest, zajmuje się hodowlą rybek akwariowych już kupę, kupę lat. No z tego, z tego co właśnie też się dowiedziałem, nawet nie od tego pana, no to całe życie w zasadzie. Całe życie e, w tym siedzi e, i obecnie ma hodowlę, ale żebym was teraz nie, nie skłamał, bo mm, to już było jakiś czas temu. On ma prawdopodobnie, nie wiem, około trzydziestu akwariów. Między dwadzieścia a trzydzieści, no tak bym to obstawiał. E, taką hodowlę sobie prowadzi. No i e, od słowa do słowa, no, no dobrze mi się z tym człowiekiem rozmawiało, sympatyczny, sympatyczny pan, przynajmniej dla mnie był miły. No to jak zaczęliśmy rozmawiać, no to tematy były przeróżne, ale troszeczkę ze względu na to, że <laughs> ja też już wiele lat siedzę w akwarystyce, a on jest jeszcze starszy ode mnie, więc sięgnęliśmy troszeczkę pamięcią w takie dawniejsze lata. No i opowiadałem właśnie, że jak to jest, że kiedyś, kiedyś te rybki żyworodne, no to człowiek trzymał w małym akwarium, karmił byle czym, one rosły na potęgę, mnożyły się, zdrowe, no inaczej to wyglądało niż teraz. No i doszliśmy, znaczy doszliśmy, no ten pan w sumie powiedział tak, że pierwsze co, no to też już za bardzo są w pewnych momentach oczywiście pewnie, na pewno zbyt blisko spokrewnione są te ryby, czyli no wiadomo, zbyt bliska rodzina to jest, bo on mi powiedział, że on w tej swojej hodowli, nie wiem przy których to rybkach, no podejrzewam, że na pewno też przy tych żyworodnych, to ten pan ma też jakichś znajomych z Poznania, z Niemiec nawet, ludzi zna, hodowców i oni się też w jakiś tam sposób wymieniają, wymieniają tymi rybkami do hodowli. No i dzięki temu człowiek naprawdę ma bardzo fajne okazy, rybki zdrowe, bez problemu, bez żadnych tam jakichś chorób.
No już takich były słusznych, słusznych rozmiarów. I mm, powiem wam, ten człowiek, jeszcze z nim tam rozmawiałem, bo on nie jest z mojej miejscowości, tylko z miejscowości obok. Porozmawialiśmy trochę o sklepach zoologicznych właśnie tutaj u nas w okolicy. No to niestety, jak mówią, bida z nędzą, e, ponieważ on, on mi, on mi to powiedział, że dużo rybek, no i podejrzewam, że to nie tylko tutaj w okolicy, tylko nawet, nawet i w tych sieciowych sklepach, no w wielu, wielu innych. Jest teraz taka tendencja, że te rybki są no, z jakichś tam dużych hodowli z zagranicy przywożone. No, ja tutaj stawiam na Azję i tym podobne historie. I te rybki wiadomo jak to wygląda, naszpikowane, naszpikowane wszystkim czym się da. I potem są takie właśnie przypadki, że ktoś kupuje gupika, i gupik się pokręci i za tydzień zdycha, co kiedyś było nie do pomyślenia, bo można było naprawdę w spartańskich warunkach te rybki trzymać i było wszystko dobrze. No ale to właśnie, jak z nim tak porozmawiałem, nie powiem, bo te rybki u niego nie były jakieś tam mega tanie, no ale ja tam nie jestem taki, ja się decyduję, albo się kupuje, albo się nie kupuje. Jakichś tam większych handli bym nie urządzał, no chyba żebym to jakieś nie wiadomo jakie biznesy prowadził, ale tak to e, rybki troszeczkę więcej kosztowały mnie w przypadku akurat tych mieczyków niż gdzie indziej. No ale naprawdę warto było, warto było tam parę złotych dosłownie zapłacić więcej i mieć święty spokój. I gdybym w przyszłości jeszcze chciał kiedyś jakieś ryby kupować, to pod, oczywiście <laughs> mówię tu o takich gatunkach, które ten pan posiada, to na pewno bym, bym pojechał, zadzwonił się z tym człowiekiem, umówił, bo um, wolę mieć święty spokój, być czegoś e, pewien, niż zjeździć masę sklepów i oglądać na, na wpół żywe ryby. No bo tak to też niestety teraz wygląda, tak? Jedzie się do jednego, drugiego, trzeciego sklepu. Może w większych miastach jest e, troszeczkę lepiej, albo jak są jakieś pewne, zaufane sklepy. Ale tak to teraz tu po, po tym, co ja oglądam, no to jest e, naprawdę lichutko z rybkami. Licho. Ludzie już szybciej przez internet coś wynajdują z jakichś nawet takich, wiecie, no nie hodowli, ale komuś się coś namnożyło i po prostu sprzedaje, oddaje, rozdaje. W coś takiego wolą iść, bo są pewniejsze źródła niż właśnie te dziwne rybki w tych sklepach.
No a tutaj naprawdę całkiem przypadkiem, bo potrzebowałem, widzicie jak to jest, potrzebowałem skalarów, żeby mi się molinezje nie rozmnażały, no to żeby było luźniej, to jeszcze wziąłem sobie cztery mieczyki, trzy samiczki i samczyka. Wziąłem sobie całe czerwone. Pan jeszcze miał, pan jeszcze miał jakieś tam inne odmiany tych mieczyków, z tego co wiem. Um, miał jeszcze chyba tak, czerwone z czarnymi płetwami, też bardzo popularne dawniej. Um, już teraz nie wiem jakie jeszcze. No nie będę tutaj na siłę wymyślał. No ale no tak, o takie poprosiłem, takie mi pan, takie mi pan e, spakował i dał. Oczywiście ja się pytałem, czy ja tam mogę zajrzeć do niego, ale on prosił tylko o to, że, no, że, że nie, bo on nikogo na hodowlę do siebie nie wpuszcza, no więc uszanowałem to tak. Ktoś ma e, jakieś tam swoje rzeczy, e, coś swojego robi, nie musi wszystkim tego pokazywać i nie musi się tam przed kimś tłumaczyć po prostu. Więc to jest taka, taka ciekawa rzecz. Co jeszcze? Co jeszcze? Może opowiem więcej jeszcze, co, ten, <laughs> co tego e, pana się dowiedziałem. No pan, e, nie pamiętam imienia i nazwiska, no ale też ze względów takich, że e, nic mu nie mówiłem o jakichś swoich wyczynach <laughs> tutaj e, w internecie. Zresztą podejrzewam, że mało go by to interesowało. No to nie będę tutaj e, rzucał imionami, nazwiskami, peselami, bo nie każdy sobie to życzy, a podejrzewam, że temu człowiekowi jakieś tam większe reklamy nie są potrzebne. Wiem też, że on e, współpracował z niektórymi jakimiś tam sklepami właśnie tutaj zoologicznymi. E, to raz. No i też taką historię znałem, że właśnie człowiek ze sklepu zoologicznego, no właśnie, proszę pana, bo gdzieś tam są tańsze rybki, a pan ma takie, no wiecie, e, jeden, jednemu się uda wyhandlować coś, drugiemu nie. No ale człowiek powiedział, no to dobrze, to niech pan, dobra, to kończymy, to ja panu taniej nie sprzedam, niech pan sobie e, kupi, e, gdzie tam pan uważa, gdzie ma pan taniej. No i się okazało, że pan kupił gdzie indziej, no wszystkie mu zdechły, czy tam połowa mu zdechła, no i chciał wrócić do człowieka, ale chyba już ten pan nie chciał z nim <laughs> współpracować, zresztą no nie, nie wiem jak to się tam do końca e, skończyło, no ale to są właśnie wyniki takie potem oszczędności, bo moim zdaniem lepiej jest, wiecie, czasami po prostu Idziemy do sklepu, tak? No rozumiem, gdybyśmy prowadzili jakąś, nie wiem, wielachną hodowlę ryb, czy coś, coś w tym stylu, że kupujemy na raz ileś tam sto rybek. No to fajnie, jakby tam człowiek dał, nie wiem, nawet, nawet kupię pięćdziesiąt groszy upustu na rybce czy złotówkę. No bo wtedy to odczujemy. No ale jak idziemy po trzy cztery rybki do kogoś, kto ma, mm, e, ma pewne rybki, tak? No bo nie mówię o takim czymś, że idziemy i kupujemy za duże pieniądze e, rybkę, którą nam, która nam na drugi dzień zdechnie. Tylko mówię o zdrowych, zdrowych, pewnych rybach. Idziemy i na przykład w sklepie zoologicznym kosztuje rybka, dajmy na to sześć złotych, a człowiek ma za osiem. No to ja wolę te dwa złote do tej rybki naprawdę dopłacić ee, i, i mieć to, co mam potem, tak? No mówię, to tak e, do wszystkich tutaj apeluję, że jeżeli macie pewne źródła, to fajnie uszanujcie też tych ludzi, którzy posiadają takie ryby, bo e, to też jest sztuka, nawet żyworódki, nawet żyworódki wyhodować zdrowe, ładne, e, tak jak ten pan ma tutaj, że wymienia się e, też e, tymi rybkami, żeby tą krew <laughs> zmieszać, żeby nie było wszystko w jednej rodzinie. Więc to wymaga, wymaga też jakiegoś wysiłku, utrzymania. Koszty wiecie jakie są też duże. Także, także mówię, nie zawsze warto jest oszczędzać. Nie mówię, bo czasami, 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 czasami można, ale w takich przypadkach, jak tutaj przedstawiam, to uwierzcie mi, że dwa trzy złote to nikogo nie zbawi, a warto jest, warto jest czasami troszeczkę dopłacić. No i co jeszcze rozmawiałem? Co jeszcze ciekawego? No też tak my się po prostu spotkaliśmy, mówię, na dworzu, ja dostałem rybki, on dostał pieniążki i mówię, te pięć, pięć czy tam siedem minut pogadaliśmy. Mówił, że on karmi pokarmami mrożonymi. Mrożonymi, kiedyś też żywymi karmił, ale to wiadomo, że albo własną mieć jakąś tam hodowlę czegoś żywego, albo pewne źródło jakieś. No ale tu też chodzi o przetrzymywanie. On, on powiedział, no niech pan słucha, no to jest najprostsze po prostu, najprostsze do e, przetrzymania, tak? No jasne, wrzucamy w zamrażarkę, nic nas nie obchodzi. Um, nie pamiętam dokładnie, czym on karmił. On powiedział, że głównie chyba Artemia. Nie wiem, czy cyklopem też. Nie przypomnę sobie, widzicie, bo to tak jest, jak człowiek e, na bieżąco <laughs> na bieżąco czegoś, nie wiem, nie nagra, nie zrelacjonuje, e, gdzieś tam sobie nie zapisze i potem są takie, takie braki w informacjach. No ale na pewno to, z tego co pamiętam, to ta Artemia była, że głównie, głównie ten narybek jest karmiony Artemią.
A podejrzewam, że on tam jeszcze jakieś e, pokarmy roślinne dla tych na przykład żyworódek, czy w ogóle no, dużo tych rybek je pokarmy roślinne trzyma w swojej diecie, też coś tam pewnie stosuje ciekawego. I e, z, z takich rzeczy chyba to wszystko. To wszystko. Wiem, że pan ten e, wystawia się też e, w Łodzi, w mieście Łodzi, e, na giełdzie, która odbywa się w niedzielę. To jest bodajże ulica Świętej Teresy. Tam też ten pan z rybkami jest, bo mi mówił o tym. No więc e, <laughs> może ktoś, może ktoś akurat u niego kupił albo będzie kupował, nie wiadomo. No i to właśnie taka fajna, fajna historia. E, fajnie było takiego człowieka e, poznać. Nawet mówię, te przysłowiowe pięć minut e, zamienić parę zdań. E, już nie pamiętam, o czym tam jeszcze e, ciekawym rozmawialiśmy, ale wiecie, czasami wystarczy jedna jakaś cenna uwaga, która może nam e, potem w przyszłości dużo pomóc. No nawet, nawet z czystej ciekawości, jeszcze czegoś, czegoś fajnego od jakichś tam starszych kolegów, czy tam z dłuższym stażem e, od, e, związanych z akwarystyką dowiemy. I tyle, e, tyle, tyle e, w tym pasjonującym odcinku. E, Czasu brak, dlatego e, dopiero teraz coś udało się nagrać. Czy będzie bardziej systematycznie? Wydaje mi się, że na chwilę obecną nie i nie chcę nikomu nic obiecywać, ale e, jak tylko będę miał jakąś chwilę e, i przypływ uczuć, to chętnie, chętnie coś nagram, podzielę się e, jakimiś tam moimi doświadczeniami, moją wiedzą e, z wami wszystkimi. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.